Witam Cię w trzydziestym piątym odcinku podcastu EfektywnośćwPraktyce, gdzie bez marudzenia, bez pierdzielenia rozkminiamy różne tematy związane z naszym mindsetem po to, żeby zacząć realizować swoje cele. I dzisiaj będę poruszać bardzo ważny temat, bo powiem Wam o ośmiu nawykach, które powoli niszczą Twoją pewność siebie każdego dnia. No i oczywiście powiem Ci też, jak to odwrócić. Jak zwykle jestem świetnie przygotowana i skromna, więc y, krótko i na temat. Wszystko jest oparte na metodologii ZapnijPAS, czyli pewność siebie, asertywność i samodyscyplina, czyli swoistego rodzaju trampolina do Twojego sukcesu. A ja nazywam się Barbara Lech i na co dzień wspieram Was w tym, żebyście odzyskali czas dla siebie. No to co? Mam nadzieję, że jesteście gotowi, bo lecimy z konkretami. Pewność siebie to coś, co mówi się, że niektórzy się z tym po prostu urodzili, inni mówią, że bardzo trudno ją zdobyć, a jeszcze inni po prostu się biorą do roboty i zaczynają rozkminiać różnego rodzaju tematy, żeby tą pewność siebie w sobie wzmocnić. I ja zdecydowanie przychylam się ku grupie numer trzy, bo oczywiście, że niektórzy z nas mają łatwiej do tej pewności siebie, ale każdy ją może mieć, bo pewność siebie tak naprawdę to poczucie własnej wartości, a poczucie własnej wartości mamy jakieś w oparciu o, o nawyki, które każdego dnia stosujemy. I w zależności od tego, czym karmisz swój mental, swoją głowę, no to takie masz efekty w tej rzeczywistości Twojej na co dzień. I taka jest też Twoja pewność siebie. Więc chciałabym, żebyście dzisiaj przeszli ze mną przez osiem nawyków, sprawdzili, które są Wasze. Oczywiście powiem Wam, co można z nimi zrobić, a Wy mi wpiszcie w komentarzu, które najbardziej z Tobą zarezonowały, które są Ci bliskie, no i oczywiście nad którymi chętnie popracujesz po tym dzisiejszym odcinku. No to lecimy. Po pierwsze, odrzucanie komplementów. Mhm. Ktoś Ci mówi, świetna prezentacja, a Ty zamiast powiedzieć po prostu dziękuję, mówisz, a wiesz, Boże, połowy zapomniałam, nie? E, to się wykrzaczyło, tu miałam dać jeszcze jakiś świetny przykład, w ogóle mogło być lepiej. Znasz to? Albo inny przykład, ktoś Ci mówi, świetnie dzisiaj wyglądasz, a Ty mówisz, serio? Północy nie spałam, po prostu źle się dzisiaj czuję. Ej, hello! Odrzucając komplementy, mówisz sobie, że no właśnie, że nie zasługujesz na uznanie, nie mówiąc o tym, że uczysz też innych, żeby Ci tych komplementów nie dawali. Trochę też powiem Ci, jak to jest z drugiej strony, kiedy ktoś daje Ci komplement, a Ty go odrzucasz, to tak jakbyś nie uznawał tego, że jemu się to mogło podobać, że dla niego mogłoby to być wartością. Ale kluczowe jest to, co to robi Tobie, a Tobie to odbiera poczucie ważności. Więc od dzisiaj, kiedy ktoś Ci powie komplement, nawet jeśli z jakiegoś powodu wiesz, że to nie jest doskonałe, że to nie jest dla Ciebie aż takie wspaniałe jak dla tej osoby, powiedz po prostu dziękuję, że mi o tym mówisz. Ta mała zmiana będzie wpływała już na to, co będzie się pojawiało w Twojej głowie. Uznanie dla samego siebie.
Dwa, to samokrytyka i umniejszanie sobie. Mhm. I znowu, coś robisz, ktoś to docenia, ty mówisz, a daj spokój, nic takiego. Mhm. Każdy by tak zrobił. No, co ty, nie jestem aż taka dobra. Czyli znowu degradujesz słowa twojego rozmówcy i odbierasz sobie sprawczość, odbierasz sobie wartość. Co to w ogóle znaczy, że każdy by tak zrobił, każdy tak potrafi, ach, to nie było aż takie dobre? Przestań tak do siebie mówić. To jest znowu takie po cichu odbieranie sobie po kawałku tego poczucia własnej wartości, tej pewności siebie. Więc prawda też jest taka, że nie każdy by to zrobił, a na pewno nie tak jak Ty to zrobiłaś, czy tak jak Ty to zrobiłeś. Więc przestań umniejszać sobie, tylko znowu podziękuj i doceń zarówno siebie, jak i Twojego rozmówcę. Trzeci punkt to myślenie, że nie masz nic do powiedzenia. Często mi się to zdarza, że na sesjach mówicie mi o tym, że ja to w ogóle nie zabieram głosu, ja się nie odzywam, no bo przecież inni wiedzą więcej, inni mają więcej do powiedzenia, ja się na pewno wygłupię, ja na pewno coś chlapnę, ja na pewno zrobię coś głupiego i się ośmieszę. Będą się na mnie gapić, pomyślą sobie. No, serio? I potem siedzisz na tym spotkaniu i masz w głowie naprawdę dobre pomysły, dobre koncepcje albo świetne uwagi i milczysz, bo się boisz, że będzie głupio, że chlapniesz coś bez sensu, że to będzie nudne. To nieprawda. To Twoje doświadczenie, to Twoja wiedza, to Twoje przefiltrowanie tego przez Twój typ osobowości, przez Twoją wrażliwość i to naprawdę jest ważne. Zacznij mówić, daj sobie to prawo głosu, niech inni Cię usłyszą, a przede wszystkim Ty usłysz siebie, bo milczenie też jest komunikatem, ale niestety często, hmm, no właśnie, albo uznają, że zgadzasz się poprzez milczenie, albo że faktycznie nie masz nic do powiedzenia. To nie jest prawdą. Przestań robić sobie krzywdę. Czwarty punkt, piszcie w komentarzach, które wasze. To przyjmowanie, przejmowanie się opinią innych i przyjmowanie tej opinii. Hmm? I teraz zobaczcie, jak w Twojej głowie Twój komunikat przy jakiejś myśli czy działaniu pierwszy pojawia się, co oni sobie pomyślą, a co jak mnie skrytykują, może lepiej się nie będę wychylać, a jak się wygłupię, co ludzie powiedzą na to, że nie wiem, zgolę głowę na zapałkę, ubiorę się kolorowo, no to wiesz, co robisz sobie? No właśnie, jeśli Twoje decyzje są oparte na wyimaginowanym, wymyślonym, standardzie innych ludzi, to gdzie Ty jesteś w tym procesie? Chciałam zapytać, jak Ty masz mieć pewność siebie czy poczucie własnej wartości, skoro Ty nie ubierasz się dla siebie, nie robisz czegoś dla siebie, tylko najpierw myślisz, co inni o tym pomyślą. Mam nadzieję, że słyszysz, jak to brzmi i jaki to ma w ogóle sens. Więc jeśli tak robisz, to Twoja pewność siebie idzie w tym momencie do kąta i nie ma jej przy Tobie. I nie dziw się, że potem Ci jej brakuje w jakichś momentach. Więc od dzisiaj najpierw zastanów się, czego Ty chcesz, czego Ty potrzebujesz i co to robi Tobie. I zobaczysz, że świat zacznie się wokół Ciebie zmieniać, bo on zacznie być Twoim światem. Dla Ciebie. Hmm? Dobra, idziemy dalej. Piątka to porównywanie się z innymi. O, a zwłaszcza social media. Oh my god, patrzymy w czyjś obrazek na Instagram, na YouTube'a, gdziekolwiek zresztą i mówimy, wow, ten to ma życie, ja, ta to ma skórę, oh my god, taka figura, o kurczę, ale biznesy, ale robi, a ja, a ja taka sirota, tak sobie siedzę z boku, tu mi zwisa, tam mi powiewa, tu mi nie wyszło, tu znowu klapa. Mhm. No dobra. Po pierwsze, <laughs> porównujesz się do e, czegoś, czego być może nie ma. Niestety w social mediach pokazujemy zazwyczaj momenty chwały. Mało kto ma odwagę do autentyczności i pokazania też chwil słabości, czy swoich niedoskonałości, czy porażek. E, a szkoda, bo to bardzo wartościowe jest i wtedy daje wsparcie innym. No ale niestety e, pewnie też, e, chcąc nie chcąc, wybrałaś czy wybrałeś takie konto, które Ci dokopuje po to, żeby nie wzrastać, no bo Twoje ego pilnuje. Bo jak zaczniesz się inspirować, a nie dołować, to zaczniesz działać. Jak zaczniesz działać, to wyjdziesz ze strefy komfortu, a jak wyjdziesz ze strefy komfortu, Twoje ego przestanie być w strefie bezpieczeństwa i przestanie być mistrzem nad mistrzami, tylko będzie musiało wejść w rolę ucznia i powiedzieć: okej, skoro ona działa i jej nie wyszło, to jak mi nie wyszło, ej, to też mogę działać. Odkrycie roku. No więc nie porównuj się, tylko zrób sobie swoje cele, podążaj swoją ścieżkę i jak musisz koniecznie się do czegoś porównywać, to się porównaj do siebie z wczoraj. Od po prostu. Mam nadzieję, że to obrazowe. No i dobra, e, idziemy do szóstego punktu. Szósty nawyk, który podkrada się i odbiera Ci Twoją pewność siebie, to oczekiwanie porażki. Mhm. To się pewnie nie uda, to nie wyjdzie, e, nie będę się cieszyć na zapas, tak? Jak to jest? Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Mhm. Dobra, nie będę się cieszyć, lepiej, lepiej się nastawię na to, że nie wyjdzie, to wtedy nie będzie rozczarowanka. Takie zabezpieczanie się przed bólem, e, który no potem chcąc nie chcąc przyciągasz. No bo jeżeli Ty już masz przygotowane wszystko na backstage, tak? Jak się nie uda, to lodziki, telewizja, kino, butelka wina już w lodówce się chłodzi, no to jak Ci ma wyjść? Hmm? Daj sobie szansę i zamiast komunikować sobie w głowie, to się nie uda, to nie dla mnie, to za dużo, to za trudne, nie poradzę sobie. <laughs> Jak masz takie komunikaty, to siedź na tyłku przed tym Netflixem, szkoda Twojej energii. Ale wystarczy, że zmienisz to na spróbuję. Nie jest to moje ulubione słowo, ale ono już ma moc taką, że wychodzimy do nowego. Spróbuję, sprawdzę to, poradzę sobie, chcę tego doświadczyć, chcę wyciągnąć wnioski z tego działania. I w tym momencie zaczyna się dziać magia. Jak pomyślisz sobie, dobra, robię to i zobaczymy, co się wydarzy. Dam z siebie wszystko i spoko, no, akceptuję wynik, ale to i tak będzie dalej niż jak siedzę przed tym Netflixem. I wtedy zaczyna się robić coś niesamowitego, bo Ty wchodzisz w działanie z odwagą i efekty są dla Ciebie lekcjami. Przestań oczekiwać porażek. Siódmy nawyk, który odbiera Ci pewność siebie i tym samym poczucie własnej wartości, to odpuszczanie działania, zanim w ogóle coś się zacznie. I to jest taki rodzaj perfekcjonizmu, nie? Czyli tak, nie mam jeszcze wszystkiego, więc nie mogę tego zrobić. Muszę więcej przeczytać, nie jestem jeszcze gotowa. Żeby zacząć nagrywać, muszę kupić sprzęt, muszę mm, przemalować dom, przestawić kanapę, kupić super mikrofon. O Jezus, nie mam na ten mikrofon. Dobra, to muszę dorobić. Oh my God. I tym sposobem znowu, zamiast mieć doświadczenia i rosnąć, no bo przecież wiesz, nawet jak będzie klapa, a ty sobie pomyślisz, okej, była klapa, bo wiecie ile razy nagrywałam wideo bez nagrania, to znaczy nie nacisnęłam tego guzika play, nawijałam przez dwadzieścia minut i potem szłam wyłączyć nagranie i miałam załamanie nerwowe, a potem brałam głęboki oddech i robiłam to jeszcze raz. Albo ile razy trzeszczało, albo ile razy trzeba było poprawiać w jakichś programach, nawet ja tego nie potrafię zrobić, tylko to gdzieś odsyłałam, bo było niedoświetlone, bo było jakieś tam. Ale to były moje lekcje. Dzisiaj już wiem, co sprawdzić, wiem, co zweryfikować, żeby unikać takich błędów. A nawet jak wychodzę na scenę i zrobię jakiś błąd, to już się nie katuję, tylko myślę o tym, że to jest fajna lekcja i że następnym razem już tego błędu nie popełnię, bo wyciągam z tego wnioski i nigdy nie odpuszczam. Dlatego, że wiem, że wychodząc na arenę życia mogę zbierać doświadczenia i y, ufać sobie, bo z każdym wydarzeniem, nawet jeśli to porażka, jeśli mamy potem wspierające myśli, no to rośniemy i z większą odwagą wychodzimy po raz kolejny.
I ósmy punkt z tych nawyków, które dla Was dzisiaj przygotowałam, to branie winy na siebie za wszystko. Mhm. Kiedy coś nie idzie tak jak trzeba, to obwiniasz siebie. O Jezu, jakie tam idą monologi, ale ze mnie kretynka, nie włączyłam tego wideo, ale jestem idiotą, mogłem pomyśleć. Jezu, mogłam to przewidzieć, no wiadomo było, że tak będzie. No i po co Ci te słowa? Po pierwsze, nie zawsze to musi być po Twojej stronie. Czasami to jest sprzęt, czasami to jest sytuacja. A nawet jeżeli Ty komuś przedstawiasz swój pomysł i on mówi, że to nie, to ten pomysł nie jest dobry, odrzucamy go, to nie biczuj siebie i nie czuj się, że przeszkadza, że bez sensu, po co się w ogóle odezwałeś, tylko <laughs> może zapytaj, a dlaczego tak uważasz? A co Ci się nie podoba w tym pomyśle? Wyjdź do tej rozmowy. Jeżeli tak jak ja nie nacisnąłeś play, to zamiast się biczować, pomyśl sobie dobrze, to co mogę zrobić, żeby o tym nie zapominać? Ja przez jakiś czas miałam <laughs> kartkę przyklejoną pod kamerą, sprawdź to, zrób to, zweryfikuj to, zrób test i tak dalej, żeby mieć swoją checklistę, żeby to wszystko zweryfikować, dopóki mi to nie weszło w krew i w nawyk. Więc zacznij rozróżniać to, co jest faktycznie po Twojej stronie i nie winą, tylko niedopatrzeniem, Twoim zmęczeniem, no wydarzyło się, tak? Może ten pomysł nie był najlepszy, ale zacznij myśleć o tym, żeby szukać rozwiązań, a nie powodów na to, żeby usiąść na kanapie i znowu przestać robić cokolwiek. No dobrze, przeszliśmy przez tą piękną ósemkę. Dajcie znać w komentarzu, co tam jest Wasze, co Wam gdzieś zaświszczało, zagwizdało i czy weźmiecie się do pracy. Zachęcam Was naprawdę bardzo serdecznie do tego, żeby zmienić przede wszystkim swój mindset, to myślenie, to podejście do siebie. Wtedy otwierają się drzwi. Ja bardzo wielu rzeczy nie wiem, bardzo wielu rzeczy nie potrafię, bardzo wiele rzeczy robię i dzielę się z Wami wartością, którą mam, którą sprawdziłam, o której przeczytałam. Często piszecie różne rzeczy tam na dole w komentarzach, ale wiecie co? Dla mnie jest kluczowe, że jeśli to, co robię, daje wartość choć jednej osobie, dwóm osobom, to już jest coś. Więc robię to każdego dnia, ale czytam Wasze komentarze i wprowadzam poprawki i nie zniechęcam się, bo wiem, że jestem człowiekiem, daję sobie prawo do błędu, daję sobie prawo do tego, żeby nie być doskonałą, nawet nie chcę, bo wtedy stracę swoją autentyczność i, i realizuję siebie. To, co mi w tym pomogło, to wyciągnięcie kija z tyłka. Może Ty też masz taki kij powinności, właśnie tego, że trzeba się samobiczować, trzeba mieć poczucie winy, trzeba sobie nawrzucać, trzeba sobie dokopać. Ale wiesz co? Po tym wideo idź do łazienki, wyjmij ten kij i jak już musisz tam coś nosić, to może takie piórko sobie wsadź. Wiesz, będzie Cię łaskotać, uśmiechniesz się do tych swoich błędów yy, i może będzie Ci lżej, po prostu realizować swoje potencjały.
Jeżeli masz wyzwanie z tą pewnością siebie, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do tego, żeby sobie zainwestować w mojego workbooka Ogarnij się w trzydzieści jeden dni i bądź pewna siebie. Bądź pewny siebie też może być. Panowie, możecie go spokojnie przerabiać. Tam jest trzydzieści jeden kart pracy z ćwiczeniami, które robicie każdego dnia. To zajmuje naprawdę dziesięć piętnaście minut. Jest sentencja, jest afirmacja, jest Wasza refleksja, jest jakieś mikrozadanko, które przez trzydzieści jeden dni ten workbook Was prowadzi do tego, żeby w finale naprawdę poczuć swoją moc. Ty masz to centrum mocy w sobie, tylko zapominasz go uruchamiać. Ty wkładasz i wciskasz różne guziki, najczęściej te, które są na zewnątrz Ciebie, zamiast kliknąć w to, co trzeba, żeby uruchomić swój potencjał i uruchomić swoją pewność siebie. Więc jeśli masz z tym wyzwanie i dużo tych punktów było Twoich, no to zresztą zapraszam na moją stronę barbara lech kropka p l, czy workbook Ogarnij się w trzydzieści jeden dni i bądź pewna siebie, czy któryś z moich kursów, które pomogą Ci wzmocnić tą swoją świadomość, ten fundament, to kim jesteś, to zrozumienie, to, to będzie kawałek pracy znowu dla Ciebie, ale on naprawdę będzie się opłacał, bo po tych przemyśleniach, po tej pracy Ty wyjdziesz i będziesz zupełnie kimś innym. Kimś, kto rozumie siebie i swój potencjał. Dobra, zostawiam Wam linki na dole do sklepu, do workbooka. To nie są duże wydatki, to nie są duże inwestycje, ale naprawdę będą się zwracać, bo materiał zawarty w środku jest spory. Więc wiecie, jak tutaj jest, to się możecie domyślać, jak jest w kursach. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Dajcie kciuki w górę, dajcie jakieś komentarze, zasubskrybuj mój kanał, możesz go polecić komuś innemu i jeśli potrzebujesz podzielić się, co Ci to zrobiło, to napisz do mnie na Instagramie. Odpowiadam osobiście na wszystkie Wasze y, wiadomości y, i na Wasze komentarze. Będzie mi bardzo miło, bo to też sprawia, że mi się chce chcieć bardziej robić kolejne odcinki. Dzięki za dziś. Bądź pewna siebie, bądź pewny siebie i te nawyki, o których dzisiaj było, skanceluj. Cześć.